Elo, dzisiaj nagrywamy odcinek z Antonim. Tam jest.
Ej, widać huśtawkę?
No oczywiście, czekaj, podniosę
I to było na kanale Oskar Topolewski.
Chodzi to... No,
Że my się huśtamy i będą mega duże efekty, bo to tak zmontuję, że ja...
Patrzcie, dobra.
O kurde, uważaj, uważaj. Ej, za pierwszym razem?
Ej, widzowie, to jest za mocne, bo my mamy więcej siły teraz. Oj. O.
Ja śpię. Dobranoc, widzowie. I wiecie, Oskar prosi, żeby, znaczy, no, taki bardzo Supersiara prosi, żeby wbiliście 300 subów.
Antek idzie spać. To będzie dla mnie najlepszy
rekord i może zrobimy piosenkę na 300 subów.
Lepiej wbijać na mój kanał i oglądać. Dobra.
No i ten, może zrobimy...
O, zapomniałem. Na moim palcu jest subskrypcja, na moim drugim palcu jest łapka w górę. Lepiej dawać, będzie dla was lepsze. I no.
I nie przegapią was różne odcinki z tego materiału.
Z tego materiału, będziemy z tego materiału będzie z dworu, z Antkiem, z dworu z Antkiem, z huśtawki.
I może będzie nutka nowa. Bo ten, pamiętasz, Oskar, jak nagrywaliśmy nutkę na placu zabaw, jak dał deszcz i robiliśmy rapy?
No.
Pamiętasz? No to może będzie lepsza nutka, może będzie taka.
Wbiliśmy 300. No, może taka nuta będzie.
No. Teraz może jutro ją nagramy.
Może jutro.
I jak będzie 300 subów, to ją ten, damy na YouTube'a. Więc lepiej wbijać.
Na 300 subów nagram nutę.
I za to poświęcenie, co ja teraz robię, że Oskar się huśta jak szalony.
Nagramy muzykę z tego, z huśtawki.
No, może. No tak. Bo Oskar na tym kanale, co teraz jest, nie ma żadnych nut, co śpiewa. Nie?
Co najwyżej to dobre odcinki.
No. I wbijajcie wyświetlenia też na babcię Grani, bo babcia Grani, nie wiem, tam ma 7 wyświetleń. Więc wbijajcie na babcię Grani. Polecam, ja już oglądałem całą babcię Grani serię. Wygląda to, jakby prawdziwy youtuber nagrywał, ale bez kamery.
Jakby coś, Wbijajcie na mój kanał, bo ja będę nagrywał dziś Pogromcy Mitów.
Wbijajcie.
Ale bo pamiętam, że jak nagrywałeś to taką grę dziwną, co to jest za gra, taka, co o ten, co mówią po angielsku ci, nie? Co to jest za gra? Co mówią ci po angielsku i ty dajesz coś.
Nie wiem. Po angielsku?
No, że tam muchy zbijałeś.
To nie wiem.
Taki mały ekran był i tam była córka.
A, no.
Wiesz co to?
Widzowie, komu się podobają te odcinki, to niech napisze w komentarzu.
Ja oczywiście, ja nie mam kanału, widzowie. Ja nie mam kanału, tylko z Oskarem będę nagrywał, ale może będzie kanał.
Może. Może będzie Antek miał kanał.
Jak usunie mi Maciek blokadę, wtedy będę miał. Na pewno. Od razu jak mi Maciek usunie blokadę, jadę do ciebie, do chałupy, serio, do domu. I ten, robisz mi kanał.
Marian.
Dobra, ja teraz ciebie. Bo to jest bez sensu, jak cały czas mówię.
To jest super!
No stój! Jeszcze kręci w O, jaki relaks! O, jak fajnie! Dziękuję, daj! Oskar, ja to widzę! Ja to widzę! Próbuj! Ała! Hamuj! Ja nie mogę wstać. O, hamuj, hamuj. Jezus.
Złaź.
Dobra.
Widzowie! O, cholera. Nie, to nie ma, na razie idę spać. O cholera. O, widzowie, widzowie, pomóżcie mi. To ma sens. Moje życie nie ma sensu. O cholera. O cholera. To nie ma sensu. Stój, stój. Ej, dobra, sorry. Już nie ważne. Ej, widzowie, przecież to jest straszne.
To nie ja.